Hej, witajcie moi wędkarscy widzowie. Dzisiaj nietypowo, bo nagrywamy z pokoju, jakby to fachowo powiedzieć z biura. Możecie się spodziewać, że dzisiaj nie będzie żadnej wyprawy wędkarskiej, nie będzie grubych, wielkich ryb, ale spokojnie, mam coś w zamian. Mordy, dzisiaj sobie otworzymy paczuchę od sklepu wędkarskiego Pleciony, którą sobie zamówiłem, jak zapowiadałem e, oczywiście na pierwszym tegorocznym odcinku, że zrobię zakupy pstrągowo-okoniowe, bo mi zabrakło trochę przynęt na te gatunki, no i główek jigowych, takich rzeczy, akcesoriów ogólnie. Tak więc tym się zajmiemy i zajmiemy się również tematem zmian nowości na moim kanale. Wiele osób prosiło mnie o ten unboxing w komentarzach i również dostawałem prywatne wiadomości oraz pogoda pokazuje nam, że nie ma innych alternatyw, żeby jeszcze się wybrać nad wodę. Słuchajcie, no pod lodem można niby łowić, ale jest sześć osiem centymetrów, nie warto ryzykować, trzeba jeszcze chwilę poczekać. Wszystko na to wskazuje, jeśli chodzi o obserwację pogody, że będzie odwilż po tych mrozach, także nie wiem, czy zdążę na ten lód. Ja chciałem wam tylko powiedzieć, że nie tylko będzie to odcinek o unboxingu tej paczuchy ze sprzętem wędkarskim, ale także będzie to odcinek o zmianach i nowościach, jakie wprowadzam na mój kanał, aby, mam nadzieję, szybciej się rozwijał i żeby was także troszkę zachęcić do udziału w dyskusjach w komentarzach oraz w innych aspektach tutaj mojego YouTube'a, kanału na YouTubie. Tak więc szybko wam przedstawię pierwszą z tych nowości. A więc przejdźmy do pierwszej z tych nowości, które zamierzam wprowadzić na moim kanale. Elast dziewięćdziesiąt trzy, Rafał Mirkiewicz, Savage Fishing with Seb, Piotrkowski, Nemo, One Red, Marcin Wrona, Paco, Daniel Staniec, MakeFish T V. To osoby, które zasubskrybowały kanał, także serdecznie was pozdrawiam, dziękuję wam, witajcie moi nowi wędkarscy widzowie. Od teraz na każdym odcinku pierwszych dziesięciu widzów będę pozdrawiał. Musicie oczywiście dać subskrypcję publicznie w swoich ustawieniach na YouTubie, musicie sprawdzać, czy macie ustawione pu- publicznie subskrypcję, wtedy będę mógł was pozdrowić, bo jeśli dacie subskrypcję bez ustawienia jej na publiczną, to wtedy nie będę mógł, wiadomo, was przeczytać, bo nie będę po prostu was widział w moich tutaj statystykach w zakładce subskry- nowi subskrybenci. Tak więc ja, żeby was zachęcić do subskrybowania mojego kanału, <laughs> zajmę się teraz pozdrawianiem was. W sumie spoko sprawa moim zdaniem. Nie jest to żadna strata czasu, po prostu się przywitam z, wa- z wami nowymi widzami. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. Drugą nowością będzie to, że będę was prosił o ilość zwiększenia swoich komentarzy poprzez pisanie, chociażby jak nie wiecie, co napisać pod moim filmem, to napiszcie mi komentarz pod hashtagiem wędkarski widz. Dokładnie tak. Możecie dawać hashtag wędkarski widz, a jeśli chcecie napisać coś bardziej kon- konkretnego, to będę wam zadawał pytania bezpośrednio do was. No i takim pytaniem jest, jak wcześniej się powtórzyło, co sądzicie o tym systemie moim <laughs> nowości No i oczywiście chciałbym was też powiedzieć jeszcze o trzeciej nowości, mianowicie tutaj już bardziej plan niż zmiana. Mam taki plan, żeby połączyć Facebooka, Instagrama i YouTube'a, żeby stworzyły swoistą całość, słuchajcie. To mi wtedy da możliwość jeszcze większej ilości spędzania z wami czasu, ale też więcej możliwości oczywiście. Mianowicie chcę po- połączyć po prostu te trzy media ze sobą, żeby one współgrały ze sobą. Jak to zamierzam zrobić, to jeszcze może nie będę zdradzał, ale mam już plany w głowie <laughs> na ten temat, także po prostu musicie mnie obserwować. No i mam nadzieję, że ten kanał w tym roku się rozwinie. Celem jest oczywiście tysiąc subów. Wyznaczyłem sobie rok temu ten cel, ale się nie udało, ale w tym roku mam nadzieję, że już się powinno udać. Tak czy siak, pewnie jesteście tutaj też w dużej mierze widzo- moi wędkarscy widzowie, ponieważ chcecie zobaczyć unboxing paczki od Pleciony. Tak więc zrobimy to oczywiście dokładnie w tym momencie. No to co, otwieramy paczuchę. O, tak to się prezentuje. Już nie pamiętam za bardzo, co było w tej paczce, bo już dawno zamawiałem, bo chłopaki mieli remanent i ta przesyłka się mocno opóźniła. Niemniej jednak poinformowali o tym dużo wcześniej i można było anulować zamówienie, także nic złego się przecież nie stało. A remanent każda firma przecież musi zrobić. W każdym bądź razie zobaczcie, reklama tutaj jest, chłopaki weszli mocno w, w te mięsiwa z Ameryki, no nie wnikam, zobaczcie sobie sami. No na pewno ciekawa alternatywa, zwłaszcza w sklepach wędkarskich przecież w Polsce nie ma te, takich, że tak powiem, luksusów dużo. No i naklejki, jak to chłopaki zawsze dają przy zakupach, takie rzeczy. A, zamówiłem kajtechy, Easy Shinery, proszę bardzo. Easy Shiner, taki kolorek. To jest chyba sztuk dziesięć w opakowaniu. E, dwa cale oczywiście, no bo mamy okonie, mamy pstrągi, więc e, dużych przynęt nie będziemy wcale używać. Główki jigowe, proszę bardzo, ilość trzy, haczyk numer jeden, waga pięć gram. No to takie standardowe rzeczy, jakie kupuje spinningista. Tu są haki pod czeburaszkę, niektórzy używają też offsetów, ale ja wolę takie haki, o, najnormalniejsze w świecie, proszę bardzo. E, to też pod dropshota się sprawdza u mnie. No powiem szczerze, te haki są olbrzymie. Nie wiem, czy się chłopaki nie pomylili, tak szczerze, bo nie wiem, czy zamawiałem aż takie duże haki, ale to później sprawdzę. Pewnie nie, pewnie ja coś z rozmiarówką tam się porypałem. No i tutaj patrzcie, są Blood Teasy, przynęta świetna, jeśli chodzi o łowienie pstrągów. Ja, jeśli pa- dobrze pamiętam, to zamówiłem je też w kolorze różowym. Tutaj jest ich około dziesięć ośmiu sztuk, coś takiego. No i kajtechy, tylko w innym kolorze, trochę bardziej takim naturalnym. No kajtechy naprawdę łowna przynęta, warto je mieć zawsze w pudełku.
No i Black Tease, jak wspominałem, w różowym kolorze. No różowy kolor to jest ponoć bardzo dobry kolor na pstrągi, skuteczny, taka perełka wśród kolorów pstrągowych. Ponoć, ponoć, bo ja sam się jeszcze o tym nie przekonałem. Pierwszy rok dopiero łowię tak pstrągi. No w tamtym roku łowiłem, ale w wakacje, gdzie jak się później dowiedziałem, można łowić tylko na muchę, także na przypsie. Ale tym razem e, pierwszego tego pstrąga z ostatniego odcinka złowiłem właśnie już w pełni na legalu, bo u nas można łowić od pierwszego stycznia te pstrągi. No i zostały tylko mordy od Westina Shadtizy. Takie kolorki fluo. Taki to jest chyba bodajże... Oj, nie wiem, nie pamiętam. Fiolecik. Naturalny kolorek. No i to jest herbata z pieprzem. A tutaj mamy, kurde, motor oil, tak się to nazywa, chociaż nie jestem pewny, więc nie będę tutaj sobie wymyślał. No w każdym bądź razie mordeczki, drobne zakupy porobione. Drobne zakupy porobione, to nie była żadna wielka paka. Słuchajcie, to była taka, to było takie małe uzupełnienie po prostu, bo to nie jest tak, że wszystkie gumy zerwałem na pstrągi na okonie, ale faktycznie musiałem trochę zapasów porobić, no a to były takie małe zapasiki. No, cena tego wszystkiego to chyba sto trzydzieści z przesyłką bodajże. No są to, wiadomo, nie przynęty z AliExpress, które są trochę mniej odporne, a raczej takie właśnie oryginalne przynęty, więc mają swoją cenę. Tak jest. E, krótki odcinek. W zasadzie już więcej do, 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 doda- do dodania na dzisiaj nie mam. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, płamaniak i ja. I pamiętajcie o tych komentarzach, jakże ważnych łapkach w górę i subskrypcjach. Trzymajcie się, moi wędkarscy widzowie. Sayonara!